Cześć, siemano wędkarskie świry, to znowu ja, Muszka w Austrii. Wczoraj pojawiło się jedno pytanie, bardzo interesujące, muszę je sprawdzić. Zadał je użytkownik numer jeden, albo użytkownik jeden, nie wiem jak to nazwać. Pierwszy użytkownik. Tutaj chciałbym Ciebie na samym początku gorąco pozdrowić, dziękuję Ci za takie pytanie. Pytanie jest bardzo ciekawie i, mm, i treść, i treść tego pytania i moja odpowiedź na nie jest bardzo interesująca. Przeczytam je teraz. Jak dobrać żyłkę, plecionkę, ciężarek do gruntowego łowienia. Oczywiście wszędzie tutaj jak dobrać żyłkę i plecionkę, jak i ciężarek do gruntowego łowienia. T- tak zostało postawione pytanie, ale dalszy opis tego, dopowiedzenie do tego pytania właśnie mnie zaintrygowało i muszę to sprawdzić i spróbować no naprawdę organoleptycznie zweryfikować to, o co tutaj chodzi. Bo mam taki problem, że mi się zrywa żyłka dość często. Mam CreekPro dwieście siedemdziesiąt i InspireCast trzy tysiące. Oczywiście chodzi o kołowrotek i o wędkę. Szkoda, że tutaj kolega nie napisał, czy mu się zrywa podczas wędkowania, czy mu się zrywa podczas rzutu, jaką ma tą żyłkę i tak dalej. Ale okej, spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. Najpierw biorąc ten zestaw, u-, ustawiając się dokładnie pod ten zestaw. A więc szukamy wędki. Mm, I tutaj mamy Creeka dwieście siedemdziesiąt. Dobrze, Creek dwieście siedemdziesiąt jest to kij, który ma ciężar, pozwólcie, że sobie to wszystko zapiszę, który ma ciężar wyrzutowy dziesięć czterdzieści gram i wytrzymałość od kilograma do trzy dwadzieścia pięć. Dobrze, więcej informacji nie potrzebujemy. On ma tutaj trzy szczytówki. Dobrze, teraz poszukajmy kołowrotka. InspireCast trzy tysiące czy trzy tysiące S E? trzy tysiące, gdzie go mamy? On będzie, przepraszam, tutaj poziom wyżej. On ma tutaj siłę hamulca dwa przecinek dziewięć kilograma i tak naprawdę tylko to Nas interesuje. Dobrze. Mm, wróćmy z powrotem do naszej wędki. Na przykład do ekranu tutaj wędkarskiego, bo tak będzie nam najłatwiej. Teraz, drogi kolego, masz e, kołowrotek o wytrzymałości dwa przecinek dziewięć kilo, hamulec, czyli wszystko, co będzie, e, jeśli założysz linkę, obojętnie czy to będzie plecionka, czy to będzie fluorokarbon, czy to będzie żyłka, jeśli założysz coś, co będzie miało większą wytrzymałość jak trzy kilogramy, to po prostu będziesz niszczył ten kołowrotek niesamowicie. Możesz go całkowicie zniszczyć, dokręcając na nim hamulec na maksa. Również patrząc dalej na Twoją wędkę, masz od kilograma do trzech dwadzieścia pięć. I również jeśli założysz coś, co będzie miało więcej wytrzymałości jak trzy dwadzieścia pięć, to połamiesz wędkę, ale szybciej trzaśnie Ci kołowrotek. To jest raz. Teraz dobierając linki, obojętnie jakie linki, do tego zestawu, musisz kierować się tym, aby wytrzymałość linki była mniejsza od wytrzymałości wędki i kołowrotka. Dzięki temu nie uszkodzisz sprzętu. Następnie, jeśli chodzi o metodę gruntową, warto wspomnieć, jeśli linka będzie miała na przykład wytrzymałość dwa przecinek siedem kilo, to załóż, kolego, przypon dwa sześćdziesiąt, dwa przecinek sześć kilo. Dlaczego? Dlatego, że jak coś ci pierdyknie, najsłabszym elementem Twojego zestawu będzie przypon, to stracisz tylko haczyk i przypon. Nie stracisz na przykład trzydziestu metrów linki, bo linka może ci pęknąć w dowolnym miejscu na wytrzymałości liniowej. Ona nie pęknie ci na węźle, na pewno nie. Jeśli będzie przypon mocniejszy od linki głównej. Tak samo jest w prawdziwym życiu. To jest po pierwsze. Myślę, że część pierwszą pytania tak jakby mamy opowiedzianą. Chodzi tutaj o dobór właśnie wytrzymałości żyłki względem całego zestawu oraz przyponu. Dalej. Hmm, może się zdarzyć Tobie tak, że jeśli tutaj masz ciężar wyrzutowy Twojej wędki dziesięć czterdzieści gram, jeśli założysz sześćdziesięciogramowy ciężarek, to połamiesz wędkę. Nie wolno, nie powinieneś stosować cięższych ciężarków, jak zalecany jest ciężar wyrzutowy Twojego kija. Oczywiście za każdym razem, gdy będziesz mm, tutaj wkładał sobie, kompletował zestaw, zwróć uwagę tutaj, co ja będę robił teraz. E, zmienię na przykład ciężarek. Tutaj mam w tym momencie sto dwadzieścia pięć, a założę ciężarek na przykład dwieście dwadzieścia pięć. Przynęta jest za ciężka i może zerwać żyłkę podczas zarzutu. Teraz optymalna waga przynęty siedemdziesiąt pięć gram. Dajmy na to czterdzieści pięć. Zbyt lekka przynęta na tę wędkę, rzuty będą bliskie. Teraz to jest druga rzecz. Musisz dobierać właśnie odpowiednio, nie za lekko, nie za ciężko. Jak za lekko, to będziesz blisko rzucał. Jak za ciężko, to połamiesz kij, szczytówkę. Hmm. Jeśli chciałbyś, jeśli jesteś zainteresowany, od czego tak naprawdę zależy odległość rzutu na, na innych metodach, czyli na przykład spinningu, spławiku, to zapraszam Ciebie. Tutaj właśnie pojawia się film. U góry tutaj link pojawia się do jednego z moich filmów, od czego zależy długość rzutu. To już mamy praktycznie wszystko. Myślę, cały ten temat mamy rozwiązany. Jak dobrać żyłkę, plecionkę, to właśnie powiedziałem. I ciężarek. No właśnie ciężarek też już wytłumaczyłem. Hmm. Myślę, że to byłoby wszystko. Prosiłbym Ciebie, abyś napisał w komentarzu pod tym filmem, przy jakiej sposobności zrywa Ci się ta żyłka, czy podczas holu ryby, czy podczas rzutu, czy jak to wygląda. Może być tak, że masz żyłkę już bardzo uszkodzoną. Ok, mamy wszystko załatwione. Również chciałbym Wam powiedzieć, że tak naprawdę a, czy wybierzecie żyłkę, czy wybierzecie plecionkę, czy wybierzecie fluokarbon, jest tak naprawdę bez różnicy. Niby tu e, gra nam podpowiada, że grubość żyłki zależy przy połowie mm, pstrąga, grubszą żyłkę widzi, będzie się płoszył, nie będzie podchodził. Tak naprawdę to jest taki chwyt reklamowy, to nie działa. A chodzi o to, że im grubsza żyłka, plecionka bądź fluokarbon, tym mniej metrów wejdzie na szpulę kołowrotka. Jeśli potrzebujemy na przykład wytrzymałość żyłki naszego materiału głównej linki, potrzebujemy dwanaście kilo, ale będziemy rzucać na przykład na e, odległość pięćdziesiąt metrów, nie możemy na kołowrotek wielkości dwa tysiące nawinąć żyłki, która będzie miała wytrzymałość czternaście kilo, bo nam wejdzie tam dziesięć piętnaście metrów. I nie rzucimy na taką odległość, jaka nas interesuje. Więc założymy cieńszy, bardziej wytrzymalszy materiał, taki jak plecionka. Tak to wygląda. Dobrze, ja Wam dziękuję. Życzę Wam miłego wieczoru. Zapraszam do komentowania tego filmu, zostawiania łapek w górę i również subskrypcji z dzwoneczkiem. Trzymajcie się.